Ludzie, zniszczyliśmy go. Właśnie wróciłem do domu i nadal nie mogę uwierzyć w to, co się stało. To jest naprawdę szalone. Wchodzę do stołówki, a ktoś krzyczy: ojo, patrzcie, noob przyszedł. Wszyscy odwracają się w moją stronę. On i cała jego ekipa zaczynają się śmiać. Jeden mówi: twój film już padł. Otaczają mój stolik. Wyciąga telefon, trzyma go wysoko, żeby wszyscy widzieli i mówi: dobra wszyscy, patrzcie, jak ten przegrywający kanał leci na dno. Cała stołówka zaczyna się do nas zbliżać. Stoły się opróżniają. Jego kolega krzyczy: zaraz będziemy świadkami masakry. Ktoś zaczyna odliczać. Trzy, dwa, zaczynają zgadywać. Typ pewnie ma ze stu wyświetleń. Jego mama i siedmiu subów. Ktoś woła: jego kanał jest tak nudny, że aż boli. Inny dodaje: pewnie żebrze o suby w każdym filmie. Wszyscy płaczą ze śmiechu. Główny dzieciak mówi: sprawdźmy to teraz i zobaczmy, jak zacznie płakać. Otwiera YouTube'a i wpisuje moje imię. Ktoś krzyczy: pokaż licznik wyświetleń. Jeden dzieciak zaczyna nagrywać telefonem. To leci na TikToka. Planują zrobić mnie viralem, bo niby zaliczyłem flop. Tłum robi się ogromny. Wszyscy chcą zobaczyć, jak się kompromituje. Wtedy główny koleś mówi: wiesz co? Jeśli masz więcej wyświetleń niż ja, usuwam mój kanał z dziesięcioma tysiącami subskrypcji. Jego ekipa wariuje. Nie ma opcji, stary. Jesteś szalony. Jest tak pewny siebie. Ale ja mówię, kiedy będę miał więcej, ty usuwasz swój. Wszyscy już nagrywają. Znajduję mój wczorajszy film. No dawaj, kliknij to. Zobaczmy te żałosne liczby. Klika. Film się ładuje. Na jego twarzy uśmiech zamienia się w konsternację. Oczy mu się rozszerzają. Jego kolega chwyta telefon. pięćset tysięcy wyświetleń. Tłum wybucha. Nie, to niemożliwe. Pochylam się i mówię, to co o usunięciu tego kanału z dziesięcioma tysiącami subów? Tłum od razu się na niego rzuca. Powiedziałeś, że usuniesz. To była umowa. Nawet jego własni kumple go cisną. On na to, przysięgam, usunę jutro. I ucieka czerwony jak burak. Zniszczyliśmy go. Dzięki wszystkim, którzy pomogli. Napiszcie, wygraliśmy, jeśli byliście częścią tego.